Zrobili mi fotę, łapie mnie jebany skurcz. Nie pamiętam, kiedy przebadałem sobie puls.
Siemano, właśnie jestem za sekundę pod domem chłopaków i patrzymy, jak sobie tam mieszkają.
Tu poczta głosowa.
Tutaj poczta głosowa.
Użytkownik, do którego dzwonisz, niestety nie odpowiada.
Odpowiada.
Po sygnale nagraj wiadomość.
Siema, z tej strony Petito, słuchajcie, jest kurwa godzina przed dwunastą chwilę, na początku parę rzeczy. Po pierwsze przepraszamy Ignacego, że nikt mu z rana nie otworzył, ale kurwa każdy był, no spał, nie? Po drugie jesteśmy w Chłapowie, dziś jest jedenasty, gramy koncert przed Wactoją w Solar Beach Barze.
Jo, jo, jo.
piętnaście minut po północy wchodzimy, robimy sobie teraz śniadanko i zaraz was oprowadzę, pokażę wam, jak tutaj kurwa póki co żyjemy i essa byki, piona. No i kurwa, jesteśmy w domku, tu jest jakby centrum, gdzie się wszystko dzieje. Tutaj mamy kucharza, który kurwa gotuje nam teraz śniadanko. Tu jest Szpyra, który teraz jakby się relaksuje. I kurwa tyle, nie? Zapraszam kurwa na górę, chodźcie za mną. Pokażę wam, jak to kurwa wygląda u góry. Masywnie patrzcie, bo to jest jakby całość kurwa, wiesz, jest rozpierdol, nie? Tutaj jest jakby pierwszy taki pokój, gdzie Kulas ma swoje centrum dowodzenia. On się teraz jakby wyleguje, wiesz, tutaj ma kurwa ten. A tutaj jest nasz pokój. Jest trochę, wiadomo, rozpierdol, ale o to chodzi, żeby kurwa na domku była dobra energia, żeby był rozpierdol, tak samo jak kurwa dziś będzie na koncercie, nie? No, na razie tyle kurwa, przerywamy to i lecimy dalej.
Dobra, opowiadaj, co tam pichcisz.
Siemano, siemano, dzisiaj robimy jajówę idealną z boczusiem. Będzie to kurwa przepis kurwa toruński. Mam to w piździe, czy to będzie dobre, czy niedobre, bo będzie dobre.
Ci w dupę celu.
Słyszałem, kurwa nie przyjedzie.
Ale to jest telewizor, e!
Jakieś kurwa słowo mówi z pizdy totalnie.
Otwieram drzwi w łazience,
Łatwo na was, łatwo na siebie, kurwa. Patrz kurwa, ją takie coś i chuj ci w dupę.
Ostrovia, rozgrywają się tu sceny z dramatu. Nagle B L C D Made in Singapore.
Patrz, spójrz na mnie.
Can I tell you something? I just hope you not tell. Said you was a dub, I meant to say you was a ten. I don't wanna do this shit again, oh man. I don't wanna do this shit again, oh man. Listen baby, this a Lamborghini, not a Benz. I don't even get the time to fuck you.
Możemy iść.
Idziemy zagrać.
Ale na pewno nie zostaw.
Mam plusy, mam Wojna przegrana, ale nie bitwa. Kurwa, jeba.
My pójdziemy w waszą i tyle. Tylko spotkamy się z połowy drogi. No dobra, siema.
Kurwa, robię co?
Jak tam?
Super.
Zapatrzenia na koncert, jak tam? Parę słów
I co ty kurwo już tam mi pierdolisz, co?
Ty, jest godzina dziewiętnasta siedem. Czekamy na próbę, mamy za godzinę próbę, potem po północy wbijamy na koncert. I tyle, nie? Jesteśmy na plaży, to jest kurwa możliwe.
Daj mi, daj mi, daj mi.
Jak widać, towarzystwo się rozgrzewa, także będzie dobrze, chuj.
Daj mi, daj mi. Daj mi, daj mi.
Co tam powiesz?
Słuchajcie, chciałem wam powiedzieć, że musicie kurwa gonić marzenia wszyscy, ponieważ tak, półtorej roku temu nagrywałem w piwnicy, kurwa, w piwnicy swojej u siebie, a dzisiaj gramy support przed Wactoją. To pokazuje, że wszystko jest możliwe, a ja będzie jeszcze wyżej, nie?
Ale się osłonię.
Dawaj lewą, Kosma.
Nie, lewą nie umiem.
O,
No teraz jedno. Chociaż?
No gdzie? Dobrze, no nie! Eee, jeden ci w roku! Nie, bo wybrałem.
Dobra, teraz po nim jestem. Ja.
To ja, to ja, to ja,
Zeszła, zeszła w chuj.
No ja jeszcze zamknę.
Jasne. Ile? osiemset?
osiemset osiem.
Ale to jest takie wciągające, nie? Tak za każdym razem Ale dziwnie, to tak
No, jest. No, więcej.
Ja wrzucę dwie jedynki.
Co jest wybrane, czy nie?
Tutaj, stary.
No wybrane i teraz start.
Start.
Nie, nie walę. Jo, mnie też boli nadgarstek.
Rozjebiesz go, rozjebiesz go, kurwa, rozjebiesz go, rozjebiesz go.
On nie żyje, on nie żyje, kurwa.
Rozjeb.
Dobrze!
O!
Ale aż kurwa... No patrz, chłopie!
Ma jebnięcie.
Puh.
Ma jebnięcie.
Ignacy. Zedwuję po prostu.
Czemu masz podrabiane pieniądze?
Weź tą kamerę stąd.
Na drukarce trzy
Jebaj, jebaj.
Patowo. Leci rekord.
Toruń za granicą.
Potrzymaj mi plecak.
Z rozpędu, jo?
Potrzymaj mi plecak.
Toruń za granicą.
Kurwa, dziura jakaś.
Jesteśmy nad Bałtyckim Morzem, gdzie tutaj spędzamy właśnie fajnie wakacje, jest bardzo dużo tutaj atrakcji. Zachęcam was, żebyście przyszli tutaj i zobaczyli, jak jest pięknie nad polskim morzem.
Tak podobnie jak wcześniej.
Dziękuję.
Dużą zdolność do rozpierdalania prostych rzeczy.
Kurwa, essa, ziomek. Ja widać mnie?
Widać, widać.
Spoko. Fajnie tu jest, chuj. Podoba mi się. Ja tak serio, kurwa. Nie słyszę, co mówi, bo na uszach ciągle flaje. Dupa to duży size, to tu, nie? Masz skurcz? No to tutaj to jest jakby, wiesz, mój preset.
Dobra, powiedz, co się stało?
Stało się to, że mieliśmy problem lekki, ale rozwiązaliśmy go. Zaraz będziemy grać swoje numery, kur... No.
No i o to chodzi właśnie, rozwiązywanie problemów, jeżeli się pojawią.
Miłosz pomógł i stąd pozdro dla Miłosza, który kurwa ogarnął nam ten problem.
Dokładnie. Najlepszy profesor miksu masteringu, Miłosz Tuszyński. Dobra, kurwa, osta o, ostatnie minuty przed kon koncertem, co powiesz?
Rozjebiemy to, kurwa.
Rozjebiemy, rozjebiemy.
A kiedy spadnie, to zrobi się gęsto. Kurwa, w całym kraju zrobi się gęsto.
Konsekwentnie robię swoje, jebie taki etat, ej. Zrobili mi fotę, łapie mnie jebany skurcz. Nie pamiętam, kiedy przebadałem sobie puls. Ujebani wszyscy po chcę skakać jebany tłum. Daj mi rok, daj mi to. Na masce chcę anioła, ona obok. Zrobili mi fotę, łapie mnie jebany skurcz. Nie pamiętam, kiedy przebadałem sobie puls. Ujebani wszyscy po Bo chcę skakać w jebany tłum. Daj mi rok, daj mi to. Na masce chcę anioła, ona obok Celine Dion. Stylu na siebie byś wiedział dobrze je. Wymieniam kilo na skoki, kręci się interes. Wymieniam flowy na wersy i mi pomaga lek. Ty zobacz, jak to robimy, świecę się jak świeży czek. Ujebane klatki, widzieliśmy tam salony. Wielu tutaj żyje w nocy, widać pod oczami wory. Nie uderzam do lali, uderzam do głowy. Bo jak robić mam to z nią. Bo jak robią tu to sos nie jeden oddał się tej sztuce. Nie polegam na suce, ona chce twoich pieniędzy, a nie kurwa z tobą uciec. Ja jestem na fali, drogi rysuję swoim butem. Bo mam życie na szali, cały interes kładę w muzę. Się dotlenić. Chyba, chyba muszę wrzucić na lejzi albo zapierdolić benzo. Ciągle się gubię, bo odnaleźć siebie ciężko. Odrapane ściany chciały, bym wyszedł na zewnątrz. Gdy wstałem z łóżka, miałem dosyć tego gówna. Każdy dzień był taki sam, zawsze czułem się jak wrak. Mówiłem, że będzie dobrze, spoglądając na jej twarz. Ile mogłem ci dać, tyle straciłem szans. Dzisiaj mam tą jedną tylko.
No, jest już jeden dzień jakby po koncercie.
No, dopiero wstałem. Ale kurwa, był taki rozpierdol, że ja pierdolę. Było zajebiście, w chuj. Nie spodziewałem się czegoś takiego, a było kurwa w chuj dobrze. Więcej nie powiem, bo jestem rozjebany jak.
To jest plan. Ale
Przechyliłem coś wody.